Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście rykicz, i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest, słuchajcie, ze mną Damian. No i dzisiaj gramy w Brawl Starsa, poczekaj, tylko ciebie podgłosie. Halo? Słyszysz? No i słuchajcie, dzisiaj jest taki pierwszy odcinek z Brawl Starsa, nie?
No.
I słuchajcie, poczekaj, ja otworzę tą skrzynkę, bo miałem na odcinek otworzyć ją, ale nic, żadnej postaci nowej nie ma. Ale mam 3 klejnoty, więc całkiem spoczko.
A masz megaboxa?
Megaboxa otworzyłem.
A.
Ale poczekaj, co tutaj są za rzeczy?
No dobra.
Jakie tutaj mogą być za rzeczy jeszcze? Dobra, słuchajcie, to my będziemy już rozpoczynali walkę, nie, Damian?
No.
Słuchajcie, wy oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji w górę, znaczy o subskrypcji tego kanału i o łapeczce w górze.
No. I teraz zaczynamy rundkę.
Zaczynamy rundkę, słuchajcie. Dzisiaj też... Dobra, pójdę. Dobra, to zebraliśmy. Drugą skrzyneczkę. Okej. Za chwilę może wezmę tą... Poko.
Mi poko.
Nie no, Poko nie, no żartuję. Ciekawe, czy nam jakoś dropnie dzisiaj postać tobie, Damian.
No bo ja zaczynam, mam nowe konto.
No, bo on ma nowe konto.
Bo się
Kiedyś był lepszy ode mnie, a teraz...
Ale uwierz mi, będę o nie, ulta niechcący zużyłem.
No dobra, no to... No no. Jak będziesz tak grał, to będziesz lepszy. Dobra. 8 już ty, ale nam szybko idzie. O, ja mam ulta. Też w razie czego.
No ja miałem, nie zmarnowałem, ale dobra.
9 power cube'ów. O kurczę. Wygrywamy z tą starcie. Nie, nie idź tam! Damian.
Dobra.
To dla ciebie power cube są ważniejsze normalnie. Trzeba ściszę trochę grę, bo może nie.
Dobra. Pora lecieć. Up, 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 up. Gdzie oni są?
Nie wiem, czy...
Lamusy, gdzie jesteście?
Tutaj jest odżywka w razie... O, tutaj jest Rosa. Ult, ult, ult! Jest! Pokonaliśmy ją. Teraz jeszcze jeden gdzieś tutaj. O nie, internet. Czekajcie, bo coś gubi internet, dobra. Uwaga! Co?
Nie, nie przeżyjesz się.
O, dobra, mamy. Pierwsze miejsce, 9 pucharków. Dobra.
Czyli
Co?
O! Odblokowuję skrzyneczkę. O, do Shelly.
Ja też otworzę se.
I nowa postać, Nita!
Nita masz. Nitę masz. Dobrze, to ty to może weź Nitę.
O, skrzyneczka za darmo, nic nie wypadło. Poczekaj, to ja tutaj...
Sprawdzę, czy nie mam jakichś do ulepszenia postaci. Nie mam. Za bardzo. To weź może...
Ja mam Shelly do ulepszenia.
Co?
Za 20 zyla i tutaj jest moja... Dobra, Shelly będę na razie grał. No, rozpoczynamy.
Dobra. To zaczynamy. Kolejną rundkę, słuchajcie. No i też wpadajcie na kanał Damiana. W opisie macie kanały, nie?
No.
Damian na razie nic jeszcze nie nagrywa, ale za niedługo mam nadzieję, że będzie.
No bo no nie mam na razie sprzętu.
No wiem. Uwaga, tej Daryl. Czekaj, może ja go na mocy...
A ja tutaj Power Cube biorę.
Uwaga! Czekaj, ja go pokonam. Uuu! Patrz, patrz, patrz. Ulta? Kurde, ale zmarnowałam ulta. Ale mamy za to 4 power cube'y. Dobrze. Bardzo ciekawie.
Teraz już mamy 5.
No. Gdzie tutaj są jakieś... O, Nita na 0.
Rosa.
Rosa, przepraszam. Co? Tutaj Daryl kolejny, a też na 0. W ogóle Daryl się trochę zmienił, nie?
Co?
Daryl się trochę zmienił.
No.
Dobra. Co ja użyłem ulta niechcący? Znowu. O, tutaj ten. O kurde. Damian! Nie!
Co to było?
No, Dynamike ma bardzo fajnego ulta. Bardzo fajnego ulta.
A gadżet też ma fajne.
Co?
Daryl ma fajne gadżety też. O! Jakaś skrzyneczka.
Ty może ja Daryla wezmę.
Ja ten ulepszam z Shelly już na trzeciej mocy mam Shelly.
Na trzeciej?
No już mam.
Ja wziąłem Daryla.
No.
Dobra.
Daryla wziąłeś?
No.
Dobra. Wezmę, zbiorę. O, tutaj ten. O nie, nie, nie! Czekaj, bo tam widziałem bula!
Au!
Uważaj! Bierz!
Zabiłem bóla paski.
Uuu! O kurde. Damian? Zginąłem. Słuchajcie, zginąłem. O nie.
A ja się nie mogę ruszać.
Nie! Damian! 4 sekundy wytrzymaj. 2 nawet. 1. Dobra. Dobra, zabijamy go. Siema,
To rozwalaj.
Siema. O kurde. Czekaj, weź ty tam przypilnuj. Nie. O nie. O nie.
Uciekaj po prostu, uciekaj.
Uciekam tak szybko, słuchajcie, jak mogę.
Ult, ult!
Ult. 2, 1. Dawaj, chodź tutaj.
Nie, nie bij. Nie power cube, nie power cube.
Dobra, dawaj. O kurde, gdzie ja wleciałem? Nie, Damian, o nie.
Nie.
Ja chyba kogoś innego, słuchajcie, biorę.
Plus 4.
Kogo mogę wziąć? Może Tika?
Nie wiem. Może weźmiesz... Nie Tika.
Może Rosa?
No, może Rosę.
Poczekaj, ja tylko otworzę skrzynkę, dobra. Jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzu, jeżeli chcecie takie coś jak opening, to nie będę otwierał tych skrzynek już i po prostu będę zbierał na opening, ale to wy napiszcie w komentarzu. Możecie napisać, co byście chcieli. Dobra, mam. Ale Rosa ma dużo życia.
No. Uwaga, pomocy, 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 pomocy.
Uważaj. Damian, uważaj. Uff, uff. Dobra. Załatwiliśmy tego El Primo. O, Power Cube. O, 2. <laughs>
3.
Nie no, to już chyba O, Nita.
No.
O nie. Uwaga. Moja siostra idzie. Patrz, patrz, patrz. Dobra. Skrzyneczkę, dobra. Ale na razie tak nie przegrywamy tych walek.
No nie, nie jesteśmy aż takimi nubkami.
<laughs> Dobra, ile to się ma? Dobra, ją załatwimy. I już jej nie ma. He. Dobra. O, bori, o nie.
Parę.
Poko, ho, ho.
Już myślałem, że mnie zabije.
Co? Dobra. Ja już za chwilę wbijam 16 rangę, 16 rangę wbijam na tym rosie, bo za chwilę będę miał.
Czwarta ranga. O, mam już wielkie mam już starcie odblokowane. I skrzyneczkę odblokowałem.
No.
Nita już na drugą moc idzie. Dobra.
Masz jakąś nową? Dobra. Idziemy tutaj. Dobra. Dobra.
Jestem na górze.
To poczekaj, to ty weź tą, ja wezmę tą na górze. To dobra. Obydwojga weźmiemy. Dobra, na razie wygrywamy. Bo na... Co?
Jeszcze z nikim nie walczyliśmy, a to już mówię, że na razie wygrywamy.
Znaczy na razie wygrywamy.
Na razie to my nagrywamy, nie wygrywamy.
Na razie wygrywamy.
Karl! Nie mogę się ruszać znowu, masakra.
O kurde. Ja też miałem jakiegoś laga. O kurde.
O lód!
O kurde. O.
Rykicz do krzaków, powiedziałem.
Do krzaczków? Ej, crow jest. Ej.
Dobra, nie, nie to!
Ale crowa ja...
Nie bij krowa! Tutaj się chowaj. No nie bij krowa, uciekaj przed nim.
Uciekam. O, teraz mogę go bić? Ała.
Uwaga, Brok.
O nie. To już co tu się, kto mi bije?
No czemu mam tak głupio, że nie mogłem się ruszyć?
Ja cię nie mogę, bo czasami ja też mam takiego buga. Dobra, szybko odzdrawiaj się, Rykicz. Rykiczuk. Normalnie. Weź, ja wezmę może... Nie, tutaj nikogo nie ma. O nie, czekajcie, bo ja mam... Trochę internet znowu gubię. Ja, co to by...
O kurde, uciekaj.
O nie. Widzieliście, co to było normalnie? Masakra. Ty, ale nam się zaraz pole zmniejszy. My już pola nie mamy, a jeszcze 3 drużyny są.
O kurde.
Widzę.
Dobra, starcie. Czekaj, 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 bo mam problem.
Dobry poziom.
O nie. Damian? Czekaj, coś się zbugowało.
Drugie.
Drugie, nie?
No.
7. 16 ranga. Fajnie, że 16 ranga nam wpadła.
O, mam skrzyneczkę tutaj. Dobra. Ty, dziwne, że mi żadne postaci nie wypadają.
No, dobra, słuchajcie, to ja nie będę otwierał tych skrzyneczek, bo na opening zostawię, będę, słuchajcie, zbierał.
A mi w ogóle żadna teraz nie chce postać wypaść. Otworzyłem już ze 3, 4 skrzynki.
To możesz... A ile masz w ogóle pucharków?
Pucharków? No 40.
No to za niedługo ci powinno wypaść. El Primo. A jak ci Leon wypadnie?
Spike.
A jak ci Leon wypadnie?
Co?
Jak ci Leon wypadnie?
Niemożliwe.
<laughs> No jakby ci wypadł.
To nie jest możliwe.
Nie, to jest bardzo możliwe. O kurde.
Nie jest możliwe. Leon to chyba jest legenda. Co nie?
Chyba?
Tak jak ten Spike to jest też legenda.
Chyba? Już zapomniałeś? Że Leon.
Nie zapomniałem.
Mówisz, że chyba. O nie! O kurcze.
Lepiej się ulecz, nie?
Uciekaj! O, uciekaj, masakra. Czekaj.
Kaktus nie bij. To jest normalnie kaktus z Minecrafta.
Tak, to z Minecrafta tego jeszcze. Co mi się dzieje?
Pobije.
Czekaj, bo znowu ja mam jakiś lag.
A ja też mam lag, nie mogłem się ruszać.
O. O nie. Czekaj, problem. O nie, ten. O nie. To będzie chyba nasze... Nie, ja nie mogę brać Rose. Musimy jakieś... Weź może ty weź Nitę.
Uciekaj stąd.
No a co robię? A to Barleya mogę wejść.
Tu do krzaków. I nie idź, nie idź tam, nie.
Barley jest słaby.
No gdzie ty idziesz?
No dobra, no już i tak weszłeś. O patrz, Barley jest słaby. Co?
No nie wiem, czy też teraz będzie taki słaby.
Pokazać ci, że nie jest, że jest słaby? O nie! Buga!
A to słaby?
Co? To nie Barley mi zabił. Bo mi zabił. Nie. O nie. No ale dobra.
Miejsce trzecia.
+1. Wiesz co, ja biorę może, wiesz co, ja wezmę. Może ja Pam wezmę, co?
Nowy sam, a ja Nitę.
Bo Pam, czekaj, gdzie mam Pam? O, Pam.
Zaczynamy. Dobra, <clears throat> lecimy, dawaj. Bonita jest dobra jak tego.
No na blisko jest dobra, ja mam już na drugiej mocy.
Czy ty Nitą nie grałeś?
Ale mam nie na randze, tylko na mocy.
Aha, na mocy masz?
Chyba odróżnię, co to jest moc, a co to jest ranga.
No odróżniam, tylko ty powiedziałeś randze. Nie wiem, dobra. O nie!
O nie, nie, co to było?
O, ty widzisz, ile mam HP?
Nie idź do mnie żadne...
Nie! Nie idę!
Nie idź do mnie.
Chodź tu, Damian.
Chodź tu, no. Jak na kompie się tak gra?
Normalnie. No patrz, ile my już pucharków zdobyliśmy.
Normalnie. Nitą się nie gra chyba normalnie. Co to mi wyskoczyło na łeb?
Co się stało?
Coś mi na łeb wyskoczyło, wiesz?
<laughs> Ojej. <coughs>
Coś mi na łeb wyskoczyło.
No ja nie wiem co. Nie no ja biorę. Tik, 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 giniesz ty, albo nie, Penny. Ja Penny wezmę.
Już się bałem, że tika.
No czemu nie lubisz tika?
No nie, nie za bardzo.
<laughs> Że... Stoisz w miejscu, dobra. Dobra, okej. Tutaj też robimy, bierzemy to. Ale...
Muszę się do tego przyzwyczaić po prostu.
O! Ty! Co mi się stało? O kurde. Widzieliście, co mi się... Daje mi się obraz obrócił. O kurde.
A ja mam brak internetu.
Menadżer, otwórz folder, nagraj ekran.
Ja chyba zginąłem.
Zablokuj, włącz tryb pełnoekranowy. Co ja zrobiłem do jasnej ciasnej? Ja... O, tutaj mam coś. O, dobra, mam coś.
Uważaj.
Poczekaj, bo ja naprawdę już miałem. Uuu! Czekaj, mam wielkie starcie. Mamy. Uciekaj, Rykicz!
O nie. O masakra. Czekajcie, bo mi się w ogóle tryb pełnoekranowy nawet wyłączył. Dobra, już mamy naprawione.
A ja co otworzę skrzyneczkę, z której pewnie znowu nic nie...
A ja też co otworzę. Może akurat będziesz się...
Barley!
Barley?
Barley!
Masz Barleya? To fajnie. To ja wiesz co, to jak ty masz Barleya, to ja Tikiem zagram.
<laughs> No dawaj.
Albo Dynamike'iem. Czym lepiej?
Tikiem.
Tikiem lepiej.
Dynamite'em, będę.
Ja już weszłem.
Szybko F, F, F. O nie, nie zdążyłem.
Dobra.
F. F.
Co?
O, Barleyem się nawet fajnie gra, na kompie.
No Tikiem się bardzo fajnie gra. Normalnie tik, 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 giniesz ty. Tik, tik, tik i to w mig. Wiesz? O nie, o nie, znowu mi się slagowało. Jak zwykle. Ja chyba też zginąłem.
Nie. Teraz.
<laughs> Nie, no nie, panowie.
Trzecie miejsce? Nie, czwarte miejsce.
Dobra, no to nie wiem. Jakie postacie bierz? Ja biorę Dynamike. Dynamike jest chyba aleją pucharu, nie?
Co?
Dobra.
No.
Ja biorę Dynamike'a. Ty, a poczekaj, bo ja mam skin ten Barleyowy. Wiesz?
Ja to będę musiał zrobić.
No. Zaraz za chwilę Barleyem.
Ale na razie ja gram Barleyem.
Co?
Na razie ja gram Barleyem.
No ale tylko ci bym pokazał, jaki ten jest, jaki skin.
Ale bardzo chciałem dropnąć Rose lub El Primo.
No, ale Barley. I ja tak szybko nie dropnąłem Barleya. Ja dopiero później, jak miałem 2000 gdzieś tak.
Co?
No.
Ale to się tak zacina, masakra.
Co ci się zacina, no?
No patrz.
Jezus. Ała! O nie. Nie, no nie możemy grać tymi.
No nie.
Poczekaj, ja może sprawdzę. Weź jakąś inną postać wybierz. A może, no bo nie wiem. O, patrz.
Za 5 parków będę miał golda.
Tak? Patrz, może z zajączkami.
No, będzie rzucał mi kulki.
Albo nie, Rico.
O.
Rico. <laughs> I my za chwilkę też odcineczek będziemy kończyć, chyba nie?
No, zaraz będziemy pewnie kończyli.
Dobra. O nie. Uwaga. Papa Barley. Uuu. O nie. Czekaj. Kurczę, nie chcę na niego ulta marnować. O, dobra.
O kurde.
Mamy, pokonaliśmy. O nie. Uuu. Odporna ta jest. Dawaj tą Shelly. O nie, ten misiu.
Biały miś.
Uuu. Uuu. Ojeju, ty widziałeś? Przeżyłem! Nie przeżyłem.
Po co ty tam poszłeś?
<laughs> Małem po power cube.
Jak miałeś tak mało życia, to ty poszedł po Power Cube.
Najważniejsze.
Jeszcze jedna rundka i będziemy.
Tak, jeszcze jedna rundka. Wygrana pewnie.
My będziemy się ulepszali poza odcinkiem.
No. Bo odcinek nie może trwać przecież nieskończoność. O! Taret.
Rico ci się dobrze gra.
No. No jak mi się nie zacina, bo teraz mi się zaciął. Teraz nic nie mogę zrobić znowu. O Jezu. Dobra. Uważaj! Czemu ja znowu ulta użyłem? O nie!
No nie, ja zginąłem.
Czekaj, teraz biorę, żeby... O nie.
Misiu się z tym męczy.
Co?
Misiu się męczył z tym.
Z czym?
Z działkiem.
Nie! <laughs> Ale ty, poczekaj. A ty jesteś. Ale w ostatniej sekundzie myślałem, że przegraliśmy. Uważaj, Damian, naprawdę. Ja już wejdę i wtedy ją pokonamy.
Patrz, ja... Dawaj, chodź Damian, chodź tutaj.
No idę, idę.
Patrz, no ona się cyka. O nie, jeszcze ten weszedł, trzeba było go od razu. O nie. No i słuchajcie, przegraliśmy. No.
Ale poczekaj, na dobry koniec,
No.
tak mówiąc, odblokowałem teraz Colta.
Kolta?
No patrz.
Kolcik. <laughs> Dobra, słuchajcie, no to my będziemy już kończyć odcineczek. Na razie, cześć i panie.
No.
Dobra, to siemanko.